Witam, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym shopping haulem. Będzie to troszkę rzeczy nowych e, i troszkę z, oczywiście z mojego ulubionego charity haulu. E, za parę dni są moje urodziny, więc postanowiłam sobie troszeczkę zaszaleć i kupić rzeczy dla mnie. I tutaj pierwsza rzecz, e, którą e, sobie już bardzo długo obiecywałam, możecie się śmiać, ale po trzydziestym <laughs> roku życia e, ma się już inne priorytety, e, no i podobają się zupełnie inne rzeczy, kupuje się rzeczy praktyczne, e, po, potrzebne jak, jak gdyby na co dzień. Więc tu Wam chciałam pierwsze pokazać. Kupiłam sobie takie leżaczki, jak będzie ładna pogoda w Anglii w końcu, to będziemy się z mężem w weekendy opalać i wypoczywać. I kupiłam takie dwa e, leżaczki. I one zakupione zostały w Morrisonie. Była promocja, dwa w cenie pięćdziesięciu funtów. Jest to bardzo korzystna cena. E, jakiś czas już się rozglądałam za nimi, e, patrzyłam wszędzie na Amazonie, na eBayu, w sklepach i, i jest to bardzo, bardzo dobra cena. Ja jednakże że pracuję w Morrisonie, e, mam też kartę zniżkową do tegoż marketu, więc w sumie te fotele wyszły nas dwadzieścia funtów za sztukę. Jest to mega cena, jestem bardzo zadowolona, tylko e, pogody w Anglii brak. E, czekam na te upały, <laughs> czekam na to słońce, aż będę korzystać. Więc to, to wszystko z Morrisona. A nie, to nie wszystko z Morrisona, ponieważ pojechałam drugi raz i kupiłam sobie dwie piżamy. Jeden kupiłam taki e, zestaw na długi rękaw. Są to fajne spodenki i taki szary, mój ulubiony oczywiście kolor. E, to jest napis The Weekend has landed. Akurat na leniwe niedzielę. Ciepło. Fajnie można sobie wypoczywać. I ta piżama kosztowała dziewięć pięćdziesiąt, była przeceniona o połowę z osiemnastu. Także bardzo atrakcyjna cena. E, I tutaj drugi zestaw piżamowy. Takie spodenki krótkie e, i top na ramionczkach, akurat teraz na lato. Podoba mi się tutaj ten element z takimi przeszyciami, sznureczkami tutaj w okolicach biustu. I to by było teraz już naprawdę wszystko z Morrisona. Teraz pokażę Wam to, co kupiłam w moim ulubionym charity shopie Bernardo, Barnardo's. I tutaj mamy taką śliczną bluzeczkę dla mojej córki.
Bardzo fajna, do geterków będzie. Z takiego fajnego, lejącego materiału. No i to oczywiście za funta. Wszystkie rzeczy dla dzieci są za funta, a dla dorosłych za dwa funty. Tutaj kolejna bluzeczka dla mojej córki. E, taka fajna koszula wiązana na troczek na dole. Śliczna. Ona jest e, z tej firmy, która jest w T K Maxie sprzedawana. Dużo miałam bluzek swego czasu z tego, e, z tej serii. Śliczna, żałuję, że w moim rozmiarze takiego czegoś nie było. I tutaj kolejna rzecz dla córki. Takie poncho. Akurat będziemy na wakacje jechać do Polski, nad basen, nad jezioro. Super sprawa. To jest na cztery pięć lat, ale, ale będzie na nią już yy, dobra. Będę właśnie prała to już jutro, niestety dzisiaj jest za późno. E, wyprasuję ładnie, będzie, będzie jak nowe. Tutaj jest również dla mojej córki katana, tylko że ta katana jest na dziesięć lat. Ja, że jestem zawodowym zbieraczem ubrań, e, mam już cały pakiet odłożony dla niej na strychu, popakowane w torby e, te próżniowe takie. Także to będzie kolejna rzecz, która powędruje sobie na strych. Wiadomo, takie katany nigdy nie wychodzą z mody. One, one po prostu wiecznie będą noszone. Także już mam przynajmniej jedną dla niej na ten okres. Tutaj jest taki romper. Znowu dla niej. Już ostatnio kupiłam innego koloru, teraz ten. Minusem jest to, że to trzeba będzie po każdym praniu e, prasować, ale jest to tak śliczne. Nie mogłam się oprzeć. United Color of Benetton, także firma bardzo dobra. Myślę, że jak to wyprasuję, jak, jak to już będzie wyprane, to będzie przepięknie wyglądać. Też kolejna rzecz, którą chciałabym e, znaleźć dla siebie takie coś, ponieważ te rzeczy dla dziewczynek teraz są tak piękne. Żałuję, że nie ma takiego czegoś w moim rozmiarze akurat. Dominik, nie przeszkadzaj mi teraz, ja nagrywam, ok? Za chwilę. E, tutaj mam kolejną bluzkę dla córki. Też jest śliczna, z takimi tutaj troczkami przy ramionkach. E, Dominik, zaraz, idź do kuchni. E, też będę musiała wyprasować. Ładnie zadbać o to. Teraz zobaczę jeszcze, jaki to ma skład. Nie jestem w stanie przeczytać, co to jest. No mniejsza o to. Bardzo fajny taki lekki materiał. Bialutki jak śnieg.
I tutaj sobie w końcu taki, e, koszu-, taka koszulka do uprawiania sportu. Właśnie ostatnio rozglądałam się za, ty, za takim czymś dla siebie i ceny mnie oczywiście zabiły. Stwierdziłam, że nie, a nuż trafię e, gdzieś na promocji albo na, na, w lumpeksie. I proszę, wchodzę. Super rozmiar, L, akurat na mnie. I co jest najlepsze, to już ma wbudowany stanik sportowy. Także ubieramy takie całe coś i można śmigać, ćwiczyć. I tutaj mam też wersję w kolorze białym. W ogóle niezniszczone, tak jak gdyby nieużywane. Jestem bardzo zadowolona. I tutaj ostatnia rzecz. Bluzka. To jest z firmy Papaya, ona jest sprzedawana w Matalanie. Też taka sieciówka w Anglii, coś jak Primark. Tylko nie jest tak aż popularna. Ja rzadko tam kupuję swojego. I najlepsze jest to, bardzo mi się podobają te rękawy takie bufiaste, tylko nie wiem jak to, e, jak to wyprasować, bo to jest tak popodszywane. Będę próbowała, nie mam te żelazka z parą takiego typowego, więc no ale jest super, jest kolor e, bardzo fajny. Ja rzadko się odważam na tak e, rażące kolory, ale postanowiłam spróbować. Dwa funty tylko. Bluzka bardzo w dobrym stanie. Warto spróbować, zaryzykować. Także to by było na tyle. E, pozdrawiam Was wszystkich. Dziękuję za czas spędzony ze mną. Proszę o lajki dla mnie, na zachętę, bo jestem e, dopiero początkującym youtuberem. Uczę się cały czas, także e, proszę być e, łaskawym dla mnie. Także życzę Wam miłego dnia bądź miłej nocy, zależy kiedy to będziecie oglądać. Trzymajcie się, pa pa!